Dzisiaj spotykamy się z panią Sylwią, która jest jedną z uczestniczek projektu Samodzielność Mamy, który był realizowany, jest w sumie dalej, w dalszym ciągu realizowany na terenie Domu Samotnej Matki przez Fundację Nadzieja. I pani Sylwia dzisiaj podzieli się wrażenie, z nami wrażeniami związanymi ze swoim uczestnictwem w tym projekcie. Pani Sylwio, czy pamięta Pani, jak dowiedziała się Pani o projekcie?
Mm, oczywiście, jestem stałą bywalczynią, że tak powiem, D S M-u, Domu Samotnej Matki, ponieważ kiedyś tutaj mieszkałam. E, i w międzyczasie kiedyś odwiedzałam po prostu dom, też dużo nieraz przyjeżdżam i pomagam i tak się dowiedziałam. Akurat projekt się zaczął i, i tak zostałam zwerbowana przez panią Marzenkę.
Mhm. No. A pamięta Pani nasze pierwsze spotkanie?
O. E, tak pamiętam, to miały być takie piątki, e, typowo spotkania dla mam, które już wcześniej tutaj mieszkały właśnie. No i spotkałyśmy się wtedy kilka mam, no i tutaj personel Domu Samotnej Matki.
Mhm, to ja powiem ze, ze swej strony, że e, to był piątek i tego dnia jadłam najpyszniejszy sernik e, w życiu, już e, <laughs> dokładnie, który właśnie wtedy przyniosła Pani Sylwia na to spotkanie.
Dziękuję. Tak. Własnoręcznie upieczone.
Tak, dokładnie. Było, było mega. <laughs> Był mega. A, a proszę mi powiedzieć, Pani Sylwio, a miała Pani jakieś obawy przed, przed, przed tym udziałem w tym projekcie?
No na pewno tak, y, dlatego że jakby wiedziałam, z czym to się wiąże, czyli że troszeczkę te szare komórki trzeba otworzyć na nowo.
Mhm.
E, Szkołę już troszeczkę dawno kończyłam, mm, temu, więc no, to byłoby mi ciężko teraz. A poza tym no, zajęłam się ostatnimi latami jakby wychowywaniem dzieci, więc jakby nie skupiałam uwagi na nauce i, że tak powiem, dalej, żeby się rozwijać, a tutaj no, udało się.
Mhm. A było coś takiego w tym projekcie, co Panią pozytywnie zaskoczyło? Czego się Pani w ogóle nie spodziewała?
No na pewno przyjazna bardzo atmosfera, wiele pomocy ze strony tutaj wszystkich ludzi zaangażowanych. Em, I myślę, że to też mnie bardzo mobilizowało do tego, żeby nie odpuścić. No pewnie, że były takie dni, tak? E, czy, czy dzieci, a to chore, a to szkoła, a to przedszkole, więc były dni, ale mm, powiedziałam sobie nie, jeśli ktoś we mnie wierzy, to ja muszę dać z siebie dwieście, a nawet trzysta.
Mhm. No i to się udało.
Udało się.
Udało się. A proszę powiedzieć, jak się teraz układają Pani losy?
E, Na ten moment e, skończyłam staż e, w jednej z firm prywatnych na terenie Łodzi, e, jeśli chodzi o re-, re-, Boże, rejestrację medyczną. E, skończyłam staż, na ten moment już mam umowę o pracę, więc jestem bardzo zadowolona.
Mhm. A jakby Pani miała coś powiedzieć e, takiego motywującego dla mam, które jakby teraz są w projekcie, a które mają takie chwile zawahania, e, czy sobie poradzą, czy dotrwają do końca, czy, czy, czy jakby to będzie dla nich totalnie e, niewykonalne. To tak, to coś takiego motywującego, to co by to było?
Na pewno to, że ja tak zawsze sobie myślę i, i sobie to tłumaczę, że zawsze coś dzieje się dla czegoś. Jeśli ja podjęłam się tego projektu, w sensie uczestnictwa, stażu, to po to, żeby sobie i swoim dzieciom tą przyszłość, że tak powiem, jakoś wynagrodzić, mieć spokojniejszą, tą stałą pracę. Wiadomo, że czasy mamy jakie mamy, więc no było mi potrzeba takiej stabilizacji przede wszystkim i nie martwienia się o to, co będzie jutro. Przede wszystkim rozwinęłam się też bardzo dużo, bo całe życie pracowałam w handlu wcześniej i no nigdy sobie nie, nie no po co, dlaczego, a nie, no gdzie tam, przecież nie dam rady. A tutaj jednak i z pomocą bardzo się też cieszę osób, które tam serdecznie mnie przyjęły już w pracy. No udało się, także no mówię, jestem bardzo, bardzo zadowolona.
I w tym zawodzie widzi się Pani w dalszych latach?
Tak, myślę, że na pewno tutaj na ten moment nie widzę inaczej, więc zostaję i będę się rozwijać dalej, jeśli tylko to będzie możliwe.
Super. To my trzymamy kciuki, e, dopingujemy Panią i jesteśmy mega dumni, że się udało i bardzo dziękujemy, że poświęciła nam Pani czas i podzieliła się swoimi wrażeniami.